Rozdział 7. Pranie odzieży i przechowywanie jej przez lato i zimę. Pranie odzieży wełnianej. Czynność prania odzieży wełnianej rozpada się na następujące etapy. Pierwszy. Przygotowanie odzieży do prania. Drugi. Dobór i przygotowanie odpowiednich środków. Trzeci. Właściwe pranie. Czwarty. Staranne wypłukanie, szczególnie mydła. Piąty. Właściwie potraktowane suszenie. Szósty. Staranne i umiejętne wyprasowanie. Odzież przygotowujemy do prania tak samo jak do odświeżania, to jest trzepiemy ją i szczotkujemy w celu usunięcia kurzu, tak z włókien tkaniny, jak i ze szwów, załamań, kieszeni i tym podobne. Poza tym odpruwamy klamry, guziki i inne ozdoby, które bądź to mogą niszczyć odzież, na przykład poplamić rdzą czy inną barwą, bądź też same ulec zniszczeniu. Materiały białe i jasne pierzemy najczęściej w tartych ziemniakach. Materiały te muszą mieć jednak splot gładki i ścisły, aby cząsteczki ziemniaków nie przyczepiały się do nich. Cząsteczki te, gdy wyschną przyczepione do materiału, powodują powstanie czarnych plamek, które są nie do usunięcia. Ponieważ ziemniaki utarte szybko ciemnieją, należy naprzód nastawić wodę do zagrzania, wytrzepać i wyszczotkować odzież, a dopiero potem szybko obrać ziemniaki z łupiny i utrzeć na ostrej tarce. Do wyprania jednej sukni bierzemy 1 lub 1,5 kg ziemniaków. Po utarciu natychmiast rozprowadzamy je ciepłą wodą w stosunku 1 do 1. Woda nie może być gorąca, ponieważ sparzone ziemniaki nie nadają się do prania, a po drugie wełna kurczy się znacznie i spilśnia pod działaniem gorącej wody, także suknia po wypraniu mogłaby być za mała. Po rozprowadzeniu ziemniaków wodą dzielimy je na dwie części i przepieramy w nich odzież dwukrotnie w ręku, wyrzymając lekko i wytrzepując dokładnie, aby usunąć wszystkie cząsteczki ziemniaków. Należy wytrzepywać ostrożnie, bo mokra wełna może się łatwo rozedrzeć. Następnie wypłukujemy <coughs> Oj, przepraszam. Następnie wypłukujemy wyprane sztuki kilkakrotnie, zawsze w dużej ilości wody, aby wypłukać wszystkie pozostałe jeszcze cząsteczki ziemniaków. Dobrze jest po wypłukaniu usunąć z odzieży nadmiar wody, należy jednak czynić to ostrożnie, gdyż załamy powstałe przy wykręcaniu niektórych materiałów wełnianych nie dadzą się rozprostować nawet przy prasowaniu.
Jeżeli sztukę odzieży można gładko ułożyć pod wyżymaczką, to można wodę w ten sposób wycisnąć, a jeżeli nie, trzeba ją rozłożyć na prasowniku, zwinąć razem z nim i lekko wykręcić. Gdy po wysuszeniu odzież wyprana jest jeszcze lekko wilgotna, prasujemy ją przez suchą zaparzaczkę, posługując się deską do prasowania i podstawką do rękawów. Ciemne materiały wełniane pierzemy w wywarze kasztanów lub mydlika lekarskiego. Przygotowując wywar bierzemy 150 g mydlika na 4 litry wody. Mydlika lekarskiego. Wydaje mi się, że tu chodzi o mydlnicę może. Po zagotowaniu zlewamy wywar, pozostałość zaś zagotowujemy jeszcze raz w mniejszej ilości wody, czyli 2 litry. Jeżeli drugi roztwór pieni się, łączymy go z pierwszym i dzielimy na połowę do dwukrotnego prania. Wywar z kasztanów przygotowujemy w sposób podany w rozdziale o odświeżaniu odzieży. Po dwukrotnym wypraniu płuczemy również dwukrotnie, następnie część wody ostrożnie wyciskamy, po czym odzież odwróconą na lewą stronę wieszamy na wieszakach, na ramionczkach, a po przesuszeniu prasujemy wilgotną przez suchą zaparzaczkę. Odzież bardzo zabrudzoną najlepiej prać w żółci zwierzęcej, rozprowadzonej ciepłą wodą w stosunku 1 część żółci na 2 części wody. Jednak uzyskanie tak dużej ilości żółci przedstawia pewne trudności. Można także prać ją w ziemniakach, jeżeli materiał nie jest puszysty. Materiały wełniane na ogół źle znoszą pranie w mydle, choćby bardzo delikatnym, gdyż od mydła biała wełna żółknie, a na bardzo ciemnej powstają białawe plamy, które tylko z trudnością dają się usunąć. To też tkaniny wełniane pierzemy w mydlinach jedynie wtedy, gdy nie możemy użyć innych środków. Materiały białe puszyste, do których cząstki ziemniaków przyczepiałyby się bardzo mocno, musimy prać w mydle, a ciemne puszyste raczej w wywarze z kasztanów lub mydlika lekarskiego, chyba że są nadmiernie brudne, a żółci dostać nie możemy.
Mydliny przygotowujemy z łagodnego mydła, płatków mydlanych, mydła dla dzieci lub mydła do golenia. Mydła te są bardzo wydajne, to też na 4 litry wody bierzemy 2 dekagramy mydła i jedną łyżkę amoniaku, dolewając go do wystudzonego roztworu. Mydliny powinny się pienić obficie, także do dwukrotnego wyprania sukni trzeba przygotować mydliny z 3 dekagramów mydła wyżej wymienionego. Wodę zmiękczamy przez dodanie pełnej łyżeczki boraksu na 4 litry wody. Najlepiej pierze się w deszczówce. Odzież pierzemy w mydlinach dwukrotnie, nie pozwalając jej zbyt długo leżeć, lecz piorąc ją od ręki. Temperatura mydlin i wody do płukania nie może przekraczać 20 stopni Celsjusza, aby nie spowodować kurczenia się wełny. Po przepraniu należy materiał bardzo starannie wypłukać kilkakrotnie w dużej ilości wody. Do pierwszego płukania należy dodać do wody nieco rozgotowanego mydła, tak aby woda była lekko opalizująca. Chodzi o to, żeby w ten sposób zapobiec ścinaniu się mydła wewnątrz tkanek materiału i powstawaniu brudnych plam, których niczym nie można wywabić. Wełniane swetry i trykotaże pierzemy w mydlinach przygotowanych jak wyżej, a przebieg prania jest również taki sam, lecz technika wykonania jest inna. Do prania swetrów przygotowujemy dość dużą wannę, tak żeby mydliny pokryły jej dno na 3-4 cm. Sweter rozkładamy płasko na dnie wanny, plecami na dół i przesuwamy po nim ręką w kierunku prążków, miejsce koło miejsca, naciskając przy tym lekko. Obracamy ostrożnie na drugą stronę i pierzemy jak poprzednio. Chcąc wycisnąć wodę czy mydliny, odlewamy najpierw płyn przez otwór w wannie, a następnie wygniatamy sweter z wody, nie odrywając go od dna wanny, przy czym wodę wypuszczamy przez otwór. Po dwukrotnym przepraniu płuczemy swetry najpierw w wodzie z niewielkim dodatkiem mydła, a następnie jeszcze dwukrotnie w czystej wodzie, odciskając ostrożnie wodę. Swetry nasiąknięte wodą są ciężkie i łatwo się wyciągają, dlatego staramy się jak najmniej unosić je do góry i dlatego nie możemy ich wykręcać bez zabezpieczenia przed wyciąganiem się, ani też suszyć powieszonych na ramiączkach. Swetry do wykręcania układamy płasko na prasowniku, razem z nim zwijamy je i z nim wykręcamy, jak się da najmocniej.
Do suszenia układamy je płasko na stole, nadając im przy tym właściwy kształt. Po przesuszeniu przekładamy na suche miejsce, a do całkowitego wyschnięcia wieszamy na ramionczkach dopiero wtedy, gdy mamy pewność, że już się nie wyciągną. Suchy sweter możemy lekko przemaglować, ale nie prasować, bo się wyciągnie. Pranie odzieży jedwabnej. Materiały jedwabne można podzielić na materiały z jedwabiu sztucznego i naturalnego. Rozmaite rodzaje jedwabiu sztucznego piorą się łatwo w roztworze dobrego mydła, natomiast jedwab naturalny wymaga staranniejszego doboru środków do prania. Rozróżniamy trzy zasadnicze rodzaje materiałów z jedwabiu naturalnego. Przede wszystkim jedwab surowy, płótno jedwabne i popelina, tkany z przędzy jedwabnej, niepreparowanej, użytej w takim stanie, w jakim została nawinięta z kokonów, często w kolorze naturalnym lub też barwione. Określa się je również jako jedwabie do prania, gdyż można je prać nieograniczoną liczbę razy w roztworze mydła bez obawy ich uszkodzenia. Drugi rodzaj to jedwabie miękkie z włókien odpowiednio przygotowanych. Mają one rozmaite nazwy handlowe i rozmaitą grubość oraz gęstość tkania. Najlepiej prać je w benzynie. Prane w mydlinach żółkną i tracą ładny wygląd, ale się nie niszczą. Trzeci rodzaj to tafta. Włókna jej są nasycone chemikaliami, czyli obciążone, wskutek czego materiał załamuje się sztywno, co daje ładny połysk. Tafty nie można nigdy prać w wodzie, gdyż po wypłukaniu obciążenia włókna pękają i cały materiał pęka. Taftę można prać jedynie w benzynie, lecz nie za często. Jedwabie sztuczne oraz naturalny jedwab surowy, płótno i popelinę jedwabną pierzemy w mydle rozgotowanym, dobierając mydło łagodne, a wodę zmiękczając boraksem, nie sodą. Po dwukrotnym wypraniu płuczemy w ciepłej wodzie, wykręcamy niezbyt mocno, aby nie powstały załamania, szczególnie na jedwabiu naturalnym, i wieszamy. Jeżeli materiały są wzorzyste i zachodzi obawa zalania się wzorów, należy wypłukane sztuki rozkładać pojedynczo na prasowniku, zwijać w nim i razem wykręcać.
Jedwabie sztuczne możemy wysuszyć całkowicie. Do prasowania należy je nakropić i zwinąć ciasno, aby odwilgły, natomiast jedwabie naturalne musimy zebrać, gdy są jeszcze wilgotne i również zwinąć ciasto, tak, francuskie. I również zwinąć ciasno, nie kropiąc ich, gdyż po wyprasowaniu będą wyglądały jak poplamione. Jedwab naturalny prasujemy bardzo ostrożnie, najlepiej przez bibułkę lub cienki, gładki papier, aby uchronić materiał od przyżółcenia i nie odciskać na nim nierówności płótna zaparzaczki. Temperatura żelazka przy prasowaniu jedwabiu naturalnego musi być nieco niższa niż przy prasowaniu materiału z bawełny i sztucznych włókien. Wszystkie rodzaje jedwabiu miękkiego oraz taftę pierzemy w benzynie, zupełnie bez użycia wody. Benzyny potrzeba dosyć dużo, tak by można w niej 2-3 razy przeprać każdą sztukę. Należy pamiętać o tym, że wszelkie manipulacje z benzyną muszą być przeprowadzane przy świetle dziennym lub elektrycznym, a nigdy przy świetle lampy o otwartym płomieniu. Nie wolno też prać lub czyścić benzyną nawet w znacznej odległości od rozpalonych lub otwartych drzwiczek od pieca, rozpalonej płyty kuchennej, gdyż grozi to zapaleniem się benzyny, pożarem i straszną śmiercią w płomieniach. Przystępując do prania, nalewamy część benzyny do miski porcelanowej lub fajansowej, zanurzamy w niej bluzkę i przepieramy lekko, zwracając uwagę na miejsca brudniejsze. Po dwukrotnym wypraniu zawijamy bluzkę w prasownik i odsłaniając częściowo, wycieramy niedoprane miejsca tamponem, obracając go często. Po wyczyszczeniu rozwieszamy wyczyszczoną sztukę z daleka od ognia, aby benzyna się ulotniła, a w końcu prasujemy niezbyt gorącym żelazkiem. Użytą raz benzynę zlewamy przez lejek do butelek, gdzie brud opadnie, a benzyny można użyć jeszcze raz do prania ciemnych jedwabi. W ten sam sposób pierzemy jedwab czarny w spirytusie denaturowanym. Czynimy to wówczas, gdy jedwab nieco zrudzieje lub gdy jest brudny. Spirytus przywróci mu ładną czarną barwę.
Jedwab najlepiej znosi pranie w benzynie, jednak po 3- lub czterokrotnym wypraniu nie reaguje więcej i konieczne jest pranie go w mydle. Jedynie tafty nie można prać w wodzie, gdyż rozpada się szybko. Inne jedwabie wytrzymują kilkakrotne pranie w mydle, tracą jednak na wyglądzie. Przygotowujemy rzadki krochmal z 2 do 3 dekagramów krochmalu fabrycznego i 3 litrów wody. Dodajemy do niego około 3 dekagramy łagodnego mydła lub płatków mydlanych. Ilość tę dzielimy na dwie części. Każdą część rozprowadzamy zimną wodą, ale tak, żeby roztwór był śliski i pienił się delikatnie. W tak przygotowanych mydlinach pierzemy dwukrotnie, płuczemy, suszymy, a lekko wilgotne sztuki prasujemy przez bibułkę. Jeżeli białe bluzki po wypraniu zżółkną w takim stopniu, że nie będą ładne, można je ufarbować doraźnie w wodzie z kilkunastu kroplami czerwonego atramentu, a uzyskają bardzo delikatny różowy kolor. Dodatek krochmalu przez swą śliskość powoduje to, że podczas prania nitki jedwabiu nie trą się o siebie i wskutek tego nie rujnuje się ich układ w tkaninie. Konserwacja odzieży przez lato i zimę. Odzież zimową przez lato, a suknie lekkie przez zimę należy odpowiednio przechowywać, ponieważ narażona jest wówczas na zakurzenie i zdeformowanie na wieszakach w szafie. Futra zaś i odzież wełniana narażone są na zniszczenie przez mole. Przez usunięcie z szafy odzieży nienoszonej w tym czasie zyskujemy więcej miejsca, co pozwala nam na swobodniejsze ulokowanie pozostałej garderoby. Do przechowania musi być odzież starannie wyczyszczona lub wyprana, a następnie dokładnie wysuszona, aby się nie zniszczyła od wilgoci. Na futra, szczególnie delikatniejsze jak krety, należy bardzo uważać, by nie zmokły na deszczu. Jeżeli zaś to się zdarzy, należy natychmiast po przyjściu do domu wytrzeć futro lekko suchym ręcznikiem i suszyć daleko od pieca. Zimą odzież futrzaną należy wieszać starannie w szafie, a kołnierze i czapki składać do pudełka lub na półce, odwrócone włosem do środka, aby uchronić je przed wycieraniem się.
Wskutek dłuższego używania futra matowieją, włos się zbija, a nawet wyciera. Futra wytarte musimy oddać do kuśnierza, natomiast zmierzwione i zmatowiałe możemy odświeżyć w domu. W tym celu rozczesujemy je rzadkim metalowym grzebieniem, ale tylko te, które mają włos gładki i mocny. Czesząc nie sięgamy grzebieniem aż do skóry, lecz robimy to powierzchownie. Zmatowiałym futrom przywracamy połysk przez pocieranie z włosem i pod włos dobrze ogrzanymi, ale nie zrumienionymi otrębami. Po kilkakrotnym przetarciu wytrzepujemy otręby, a futro, jeżeli włos jego nie jest kręcony, przeczesujemy grzebieniem. Futra selskinowe z kretów i futra o włosie kręconym zrównujemy lekko szczotką do czyszczenia ubrania. No to teraz pytanie, co to są te krety? To chyba nie te kreciątka, co mieszkają w ziemi. Mole wyrządzają niepowetowane straty w naszej garderobie. Podgryzają w futrach włos u korzenia, a w odzieży wełnianej wygryzają liczne dziurki. Do egzystencji i swobodnego rozwoju potrzebują one oprócz pożywienia w postaci wełny i włosków futer jeszcze wilgoci, łagodnego półmroku, a nade wszystko spokoju. To też staramy się stworzyć im jak najbardziej niekorzystne warunki przez częste trzepanie i wietrzenie futer, przy czym w dnie słoneczne należy wynosić odzież na wolne powietrze, aby światło i ciepło wysuszające wilgoć niepokoiły mole. Do trzepania futer najlepiej używać trzciny lub giętkiego leszczynowego lub wiklinowego pręta, a nie trzepaczki. Nagłe uderzenia futra prętem przez włos powoduje dość silne wstrząsy, wskutek czego jajka moli, jeżeli są w futrze, wypadają na ziemię. Futra i garderobę wełnianą, nienoszoną przez kilka tygodni, musimy zabezpieczyć przed inwazją moli. Przede wszystkim należy uniemożliwić im dostęp do niej oraz przygłuszyć nęcący mole zapach futer i wełny.
W tym celu używamy z przyzwyczajenia naftaliny, która jest jednak mniej wskazana, gdyż pozostawia na długo przykry zapach. Lepszymi środkami są przytłumiające swą wonią woń wełny, liście paczuli, mięty, drzazgi smolne o silnej woni żywicy, gazety zwilżone terpentyną oraz różne środki apteczne, z których najlepsze są azotoks i DDT, zabijające mole. Chcąc zupełnie odciąć molom dostęp do garderoby, używamy specjalnych, hermetycznie zamykanych, impregnowanych papierowych worków przeciwmolowych, które można nabyć w drogeriach. Worki te umożliwiają przechowywanie garderoby w pozycji wiszącej. Brak worka można zastąpić gęsto tkaną poszwą pierzyny, w którą wkładamy garderobę zawieszoną na ramionczkach. Poszwę zawiązujemy ciasno koło haczyka do wieszania i wieszamy w szafie. Drobne przedmioty jak szale, czapki, rękawiczki, pończochy wełniane wkładamy na dno worka lub poszwy, wytrzepawszy wszystko starannie z kurzu. W czasie lata należy kilkakrotnie wyjmować schowane rzeczy, aby wcześnie zapobiec rozmnożeniu się moli na wypadek, gdyby się jednak do garderoby dostały. Lekkie sukienki jedwabne i kretonowe należy wyprać przed ułożeniem ich na zimę. Nie trzeba ich jednak ani krochmalić, ani prasować. Sukienki prasowane żółkną prędzej, a krochmal stanowi pożywkę dla drobnoustrojów, co może być niekorzystne dla przechowywanej odzieży. Może spleśnieć lub zbutwieć. Sukienki po wypraniu i bardzo dokładnym wysuszeniu należy ostrożnie wyciągnąć i wyrównać, przewrócić na lewą stronę, co chroni je przed wypełznięciem, poskładać płasko poszczególne sztuki i układać w koszu wyłożonym prześcieradłem lub dużym, czystym i również niekrochmalonym prasownikiem. Odzież układamy w koszu dla łatwiejszego dostępu powietrza, prasownik zaś uchroni odzież przed kurzem. Dobrze jest przegradzać jeszcze sukienki szafirowym papierem, ponieważ niebieskie światło nie powoduje zażółcenia materiałów. Trzeba tylko uważać, aby nie dopuścić tam wilgoci, gdyż plamy z farby papieru nie dadzą się wyprać. Ciemne sukienki kładziemy na dnie kosza, a coraz wyżej jaśniejsze i lżejsze.
Po upakowaniu wszystkich sztuk owijamy lekko całą zawartość kosza prześcieradłem znajdującym się w koszu. Kosz zamykamy, a w końcu przykrywamy jego wieko ceratą, aby uchronić wnętrze od kurzu i ewentualnych zacieków. Należy jednak kilkakrotnie w ciągu zimy otwierać kosz i przeglądać jego zawartość, aby zapobiec ewentualnej szkodzie, co ważniejsze, nie dopuścić do zagnieżdżenia się myszy.